Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. My jesteśmy już na miejscu w Horsetaku i dzisiaj jest jaki dzień? A chyba mam brudny aparat. Jaki jest dzień?
Piątek.
<laughs> Spotkań w Horsetaku. Cześć dziewczyny! Wy do mnie?
A ja też dziewczyny.
<laughs> To zapraszam do środka. No, także idziemy i będzie miły dzień dzisiaj. Uwaga, proszę Państwa, są naklejki do rozdania. Są też takie, jak to się nazywa? Pocztówki?
Karty do autografu.
No, takie drukowane zdjęcia do podpisywania. Jest też ze mną Julcia. No i jesteśmy. Dziewczyny chyba się wstydzą na razie podchodzić. Idziemy zobaczyć, co jest nowego, pięknego.
Porządek.
Porządek jest.
Zosia.
Zosia?
Ania.
Ania?
Stań tam.
A wy dziewczyny jak się nazywacie?
Marysia.
O ja, nie zapamiętam was. Dobra, to chodźcie, robimy foteczki. Kto chce?
No właśnie, możemy idź się pierwszy.
Ja. Kto jest gotowy? Chodźcie. A później będzie jeszcze z Julą. Mam nadzieję, ona też przyjechała.
Ja jestem tu.
Pięknie. Ale możecie sprawdzić, bo ja nie mam okularów.
Nie możesz pomachać do vloga. Chcesz kogoś pozdrowić? To jest ta okazja.
Proszę.
Mamę chociaż pozdrów.
No to mamy.
Pozdrawiamy mamę.
Mamcie pozdrów.
Zrobił? Dobra, już. Dobra?
Jakby co, to mogę też robić zdjęcia.
Bo ja nie mam okularów, kochana. Trochę ciężko mi zrobić.
Dało się? A, jeszcze bliżej.
Na spokojnie.
Tu zrobisz jedno.
Nie wiem, co robi.
Ale tu jest ciemno.
Chyba będzie, co? Lepiej jeszcze sprawdź.
Co?
Okej, dzięki.
Super, dzięki. Dziewczyny, chcecie też jeszcze zdjęcie?
Tak, jeśli możemy prosić, to tak.
No, pewnie, bo są też bardzo fajne kartki wydrukowane, to mogę wam też powypisywać autografy, jak chcecie.
Nie no, zobaczę moim czy twoim.
Chcecie być na vlogu?
No.
A chcecie kogoś pozdrowić?
Są w stajni.
Dobra.
I koleżanki.
Dobra. Pozdrawiamy wszystkich.
Moja droga, ten twój dobra.
Wszystkich
Jak to działa, nie?
Nie idzie.
Może miejsca już nie ma. No też.
No!
A ty zasłużyłaś?
No pewnie.
Wszystkie? Dobra. Personalizowane chcecie, czy tylko z podpisem?
Personalizowane.
Dobra, to pierwsza dla...
Zosia, proszę. Dla ciebie. Kolejna. Dla Ani. Jeszcze od Julki możecie zgarnąć podpis. Tylko że ona teraz robi za kamerzystę.
Cześć.
Dla Ani, tak? Czy Ani powinnam napisać przez dwa i?
Nie, jedno i.
To dobrze napisałam.
Nie ma problemu.
Jeszcze gafę bym strzeliła.
Jak coś, to pytaj.
Dla Marysi.
Dla Marysi, ale słodko. To masz coś z serduszkiem, o. Dla Zuzi. Też ma coś z serduszkiem.
Dla Wiktorii.
A tu dwa i czy nie?
Wiktorii 2 i.
A.
Ja pisałam zawsze przez jedno.
<laughs> Ważne, żeby znać swoje imię, jak pisać, nie?
Może być.
Teraz już będę wiedziała.
Widzisz, człowiek się uczy przez całe życie. Proszę bardzo.
Dla Toli.
Dla Tori.
I jedno.
Jedno. <laughs> Sprawdź w internecie.
Na pewno jedno.
Mhm.
Proszę bardzo.
Proszę. A ja się nie muszę bawić w imiona już.
No, żałuję, że ty tego nie zrobiłaś. Pierwsza.
No.
Możecie pomachać.
Proszę bardzo.
Jula, chcesz kawę?
Nie, nie, ja pytałam, nie chcę.
A.
Dzięki bardzo. Ze mną?
Widzisz, twoja koleżanka ma jutro urodziny, to jej strzelić.
Mogę też podpisać.
A może dla Wiktorii?
Dobra.
Urodziny to będzie.
Ale Wiktoria już dwa i.
Mhm, chyba tak będzie, nie? Dobrze będzie. Widzisz? Pomyślałam o twojej książce.
A mogę jeszcze napisać jej wszystkiego najlepszego. Pewnie. Tylko pytanie teraz, czy to się nie rozmarze.
To będziemy suszyć.
No. Już to nas odwiedził. Chyba jeszcze się nie witałaś.
Nie.
Jak tam twoja pierwsza fotka rozdana?
Cześć.
Dzisiaj. To w sklepie.
Dzisiaj? Spoko.
<laughs>
Miło. Sympatycznie. Jestem zawstydzona.
Hmm? Mhm.
I bezrobotna.
<laughs> Patrzcie, a tam jest kotek.
Patrzcie.
Kotek tam jest.
Na wypłatę.
Horse przyjazny zwierzętom. Magda, uśmiechnij się. <laughs>
Zrobisz, zrobisz?
Selfie, no? Tak? Selfie czy osobno?
Fotki się tworzą.
Proszę. I też się podpiszemy. Dobra.
Juli 2i.
Tak, wiem, że się nauczyłam, bo masz tak samo na imię.
No nie zawsze, bo na filmach.
<laughs>
Gafę.
Ale później poprawiam.
Poprawiasz?
Nie zawsze. Ostatni film ja niestety na miniaturce.
Jula?
Ale wybaczyłam.
No bo już mi się nie chciało miniaturki zmieniać. <laughs>
Proszę i naklejkę.
Rodzinkowo.
Dziękuję. Słuchajcie, uwaga, proszę Państwa, tutaj są podpisy już rozdane na takich zdjęciach, o, tak można to nazwać. I jeśli byście chcieli taki podpis do swojej paczusi, to jeśli użyjecie kodu MIZERKA1, to otrzymacie taki fajny podpisik z takim fajnym zdjęciem, z taką fajną naklejką, z Horsetaca też. Jeżeli ewentualnie jakiś produkcik jest przeceniony i nie możecie użyć, to możecie napisać w uwagach, żebyście chcieli, także tutaj horsetack na pewno Wam dorzuci. Jak widzicie, ja już jestem w domku, w sumie to już jest kolejny dzień i w sumie jestem już też po stajni, ale chciałabym tylko powiedzieć, że mega mi się podobało spotkanie, fajnie, że podchodziliście. Czasami niektórzy troszeczkę się wstydzili, ale mimo tego fajnie, że zdecydowaliście się jednak podejść, zagadać. Mega wszystkich cieplutko pozdrawiam, którzy byli. Mam nadzieję, że się świetnie bawiliście. Cieszę się, że mogliśmy troszeczkę sobie pogadać, zamienić słowo, zrobić fotkę. No i bardzo dziękuję również sklepowi horsetack, który zorganizował takie spotkanie i wydrukował też takie cudowne zdjęcia, które teraz możecie też zamówić do swoich paczuszek, jeśli o to poprosicie. Także mega mi było miło, mega dziękuję, bardzo dobrze się bawiłam i mam nadzieję, że to nie pierwsze i nie ostatnie spotkanie w Horsetacu, także no wyczekujcie kolejnych. Też dużo z Was pisało mi, że nie mogło dojechać, bo jest z daleka. To trochę smutno, mam nadzieję, że w innych okolicznościach się spotkamy, bo będą i kawaliady, i pewnie jeszcze nie jedno spotkanie w Horsetacu i będę pewnie jeszcze na jakichś innych imprezach końskich. Także możliwe, że jeszcze uda nam się zobaczyć. Nic straconego. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, by nie przegapić żadnych filmów. A ja już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, cześć i pa!